Gdzie można spotkać nietoperze na Kabatach? Na osiedlu mieszkaniowym Kabaty. Nietoperze czasem szukają schronienia w ciepłych budynkach, piwnicach lub garażach podziemnych bloków mieszkalnych. 2. Na stacji postojowej metro Kabaty. Metro Warszawskie prowadzi wiele inwestycji ekologicznych dedykowanych nietoperzom, niezależnie od pory roku. Na drzewach na terenie STP Kabaty zamontowano aż 9 budek, które będą służyć nietoperzom. Domki dla latających ssaków znajdują się ponad 4 metry nad ziemią i są specjalnie przystosowane do potrzeb tych zwierząt. 3. W Lesie Kabackim głównymi kryjówkami nietoperzy są dziuple drzew, puste przestrzenie pod odstającą korą i inne naturalne schronienia w starych drzewostanach. Nie da się wskazać konkretnych miejsc przebywania, ponieważ są to dzikie zwierzęta, które prowadzą nocny tryb życia, ukrywając się w ciągu dnia. Badania populacji nietoperzy w Parku Moczydełko. Badania populacji nietoperzy w ramach inwentaryzacji przyrodniczej odbywały się w sierpniu i wrześniu 2024 roku. Od tego czasu nietoperze są regularnie monitorowane w tej okolicy. Czym się charakteryzują nietoperze? 1. Gatunki i ochrona. W Polsce występuje 28 gatunków nietoperzy, a wszystkie są chronione prawem. W Lesie Kabackim mieszka 10 gatunków nietoperzy. Kryjówki. Nietoperze wykorzystują dziuple, szczeliny w drzewach, a także kryjówki stworzone przez człowieka, takie jak sztuczne schronienia dla zwierząt. Zachowanie. Nietoperze nie atakują ludzi. Mogą ugryźć tylko w obronie, jeśli zostaną schwytane gołymi rękami. Aktywność. Aktywnie polują w nocy i o zmierzchu, a dzień odpoczywają w kryjówkach. Pożywienie. Większość nietoperzy, w tym wszystkie polskie gatunki, żywią się owadami takimi jak komary, ćmy czy chrząszcze. Główne zagrożenia dla nietoperzy w mieście. Wycinka drzew z dziuplami, nadmierne oświetlenie uliczne i reklamowe, które zaburza echolokację i orientację, remonty i budowa nowych budynków, które zamykają szczeliny i otwory, w których żyją nietoperze. Znaczenie nietoperzy dla ekosystemu. Regulują liczebność owadów, które znajdują się m.in. komary, ćmy i inne szkodniki leśne. Pomagają leśnikom w ochronie drzewostanów przed szkodnikami leśnymi. Zmniejszają populację owadów, które mogą być szkodnikami w rolnictwie, co zmniejsza potrzebę stosowania pestycydów. Jak zachować się w obecności nietoperza? Zachowaj spokój, bo nietoperze zazwyczaj nie atakują. Nie próbuj go łapać, machać rękami ani niczym go nie płosz. Zamiast tego stań z boku lub opuść pomieszczenie, zostawiając nietoperzowi przestrzeń do wylotu. Ułatw mu ucieczkę. Gdzie można spotkać sowy na Kabatach?
Po pierwsze, w Parku Natolińskim. Duży i mało uczęszczany kompleks leśny, jakim jest Park Natoliński, stanowi naturalne środowisko dla wielu gatunków sów, które gniazdują na drzewach i żyją w dziuplach. W Lesie Kabackim. Kompleksy leśne w peryferyjnych częściach miasta są głównymi ostojami dla puszczyków. Las Kabacki to naturalne siedliska dla sów, a obecność potencjalnych ofiar i miejsc lęgowych takich jak drzewa bądź dziuple sprzyja ich życiu i rozmnażaniu. Czym się charakteryzują sowy? 1. Gatunki i ochrona. W Polsce występują co najmniej 10 gatunków sów lęgowych, z czego najliczniejszym jest puszczyk, którego populację szacuje się na około 70 tysięcy par. W miastach, w tym Warszawie, spotkać można gatunki takie jak puiszka, płomykówka i uszatka, choć ich dokładna liczba nie jest znana. Zachowanie. Sowy są bardzo terytorialne, zwłaszcza w okresie godowym. Mają swoje rewiry, które aktywnie bronią. Bronią swoich gniazd przed zagrożeniem, atakują nawet większych napastników. Aktywność. Sowy są aktywne prawie wyłącznie w nocy, kiedy polują, korzystając ze świetnego słuchu i wzroku. W nocy też odbywają się toki z charakterystycznymi dla poszczególnych gatunków głosami. Dnie spędzają nieruchomo i milcząco, ukryte w dziuplach puszczyki, siedzące na konarach przy pniu drzewa, puszczyki i uszatki lub w zakamarkach budynków płomykówki. Pożywienie. Żywią się głównie drobnymi ssakami, takimi jak myszy, norniki i szczury. Ale ich dieta jest różnorodna, obejmuje również inne ptaki, owady, pająki, a nawet większe ofiary, takie jak zające czy lisy. Znaczenie sów dla ekosystemu. Kontrolują populację gryzoni, które mogą niszczyć plony i rozprzestrzeniać choroby. Regulują populację mniejszych zwierząt, takich jak insekty czy ptaki. Jak zachowywać się w obecności sów? Zachowaj dystans, nie zbliżaj się i nic nie próbuj dotykać dzikiej sowy, ponieważ jest to dla niej stresujące. Sowy w naturze nie lubią być głaskane ani przytulane, a takie zachowanie może być dla nich stresujące. Dziękuję.